No to dobra, mój przyjacielu, ja już sim z tobą przeszedłem, co nie, no to teraz co robimy, bo mi też powoli zaczynam się nudzić, co nie, no to co, no to jak idziemy do naszej bazy, czy wolisz się dalej przejść?
No właściwie mnie też to ciekawi, no to dobra, chodźmy już do tej no naszej bazy, może uda nam się coś wymyślić, co nieco będziemy robić we wolnym czasie, okej, no to dobra, no to już tam chodźmy, może w coś sobie pogramy czy coś, no to chodźmy tam. No to dobra, dziś mamy ranek sobota 2 kwietnia, no to co teraz porobimy, Pesio, może pójdziemy sobie gdzieś, co nie, razem z Hubertem, tak tylko sprawdzę, czy jeszcze śpi, co nie, Pesio, no to dobra, no to idziemy już go szukać i obudzić, by pojechał z nami, okej.
No to dobra, szefie, ja w sumie też od 2 czy 3 tygodni nie byłem poza cmentarzem na twój rozkaz, co nie, no to co robimy, no to teraz czas wyjść trochę poza cmentarz, rozprostować kości, co nie, no to dobra, to ja będę prowadził wasz samochód, okej, no to już tam jedźmy.
No to dobra Pysio, no to jak idziemy tam gdzie mamy czy nie, no powiedz skarbeńku, okej, no to dobra, no to teraz czas obudzić Hubercika i innych takie tam co nie, no to dobra, no to chodźmy już no tutaj szukać naszego Hubercika, dobrze Pysio czy nie?
No to dobra szefie, co nie, no to dobra, idziemy ten no obudzić Huberta, okej, no to dobra, ja tam jestem na coś takiego gotów, co nie, no to wy też na to bądźcie gotów, dobra, no to idziemy obudzić naszego no i Hubercika, tak. No to dobra, zobaczę co tam tatko chce ode mnie, co nie, no to już tam idę sprawdzić co się tam no kurde dzieje, że mnie tam kurde wołają, co nie, no to dobra, no to idę sprawdzić co, gdzie, jak i kiedy, okej, no to idę zrobić to co trzeba, okej, no to już tam teraz kurde chodźmy, a raczej ja pójdę.
No to dobra, synek Hubercik i jeszcze Pysio, no to co, no to idziemy sobie iść na trochę zakupów, czy nie, no powiedz, co nie, no to dobra, no to jedźmy już tam do Biedry i sobie i wam coś fajnego kupię, może być, no to poczekajta, zaraz będę przy cmentarzu, oj co ja mówię, przy Biedrze, okej.
No to spoko, spoko szefie, no to dobra, no to teraz co, no to chodźmy do tej Biedry, okej, no to już tam teraz tam chodźmy, dobra, no to już tam chodźmy do Biedry, okej, no to zróbmy te no zakupy i chodźmy z powrotem na cmentarz, okej, no to zróbmy zakupy i do domu, dobra. No a to dobra tatku i Pysio, no to jedźmy po te no i zakupy, dobra, no to chodźmy już je tam kupić, dobra, no to ja jestem na to już tam, no kurde gotów, ciekawe co ciekawego będzie w Biedrze, tak, no to bym mógł coś z Biedry tato czy nie, no powiedz, bo zaraz my tam już zbędziemy, tak, no to co?